Dzisiaj zabieram Was w przyszłość, dokładnie w rok dwa tysiące dwudziestym szóstym i przedstawiam absolutną perełkę japońskiej motoryzacji, zupełnie nową Toyotę Celsior piątej generacji, flagowy model Lexusa L S w wersji przeznaczonej na rynek japoński i wybranych krajów azjatyckich. To nie jest zwykła limuzyna, to prawdziwy pałac na kołach, który łączy nowy luksus, najnowocześniejsze technologie i osiągi godne supersamochodu. Zostańcie ze mną do końca, bo będzie moc. Zacznijmy od tego, co widzicie od razu, fenomenalnego designu. Toyota Celsior dwa tysiące dwudziesty szósty rok otrzymała całkowicie nową platformę T N G A L w najnowszej ewolucji, dzięki której karoseria jest dłuższa o osiem centymetrów, szersza o pięć i niższa o dwa centymetry w porównaniu do poprzednika. Długość całkowita wynosi teraz dokładnie pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć milimetrów, rozstaw osi urósł do trzech tysięcy stu dwudziestu pięciu milimetrów, co daje pasażerom z tyłu przestrzeń godną prywatnego odrzutowca. Przednia część dominowana jest przez ogromny grill w kształcie klepsydry wykonany z polerowanego aluminium z aktywnymi żaluzjami, które otwierają się i zamykają w zależności od zapotrzebowania na chłodzenie. Reflektory to matrycowe L E D Y najnowszej generacji z systemem stu dwudziestu ośmiu niezależnych diod na każdą lampę, które potrafią wyciąć związki światła sylwetki pieszych, rowerzystów czy zwierząt z odległości nawet sześciuset metrów. Linia boczna jest niesamowicie elegancka, z chromowanymi listwami biegnącymi od przednich nadkoli aż do tylnych lamp, tworząc efekt ciągłej linii świetlnej po zmroku. Tył samochodu to prawdziwe dzieło sztuki. Lampy połączone są pełnym pasem diod O L E D o zmiennej intensywności i kolorze, który potrafi wyświetlać delikatne animacje powitalne i pożegnalne. Nad nimi delikatny spoiler z włókna węglowego, który wysuwa się automatycznie powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Całość wieńczy subtelny napis Celsior wykonany techniką laserową, podświetlany od wewnątrz. Dostępne są nowe dwudziestojednocalowe felgi z kutego aluminium z opcjonalnymi wkładkami z włókna węglowego, które obniżają masę nieresorowaną o kolejne dwanaście kilogramów. Wejdźmy do